Siemano, w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam, jak stworzyć maskę do naszego obrazu. Będą to trzy sposoby, jedne bardziej przydatne, drugie mniej przydatne, więc zacznijmy od sposobu pierwszego. Pierwszym sposobem jest po prostu stworzenie obrazu na obrazie maski z wybranym kolorem i po prostu odróżnianie tej maski gradientem. Uważam, że to jest najmniej przydatny sposób, ale nie wiem, może niektórzy po prostu lubią tak robić i z tego korzystają. Więc co robimy? Blokujemy piksele oraz blokujemy kanał alfa, klikamy Ctrl C oraz Ctrl V. Możemy to też zrobić za pomocą powiel warstwę, ale myślę, że tak jest lepiej. I co robimy dalej? W sumie to teraz tak, tworzymy już maskę. Dodaj maskę warstwy. Jeżeli robimy na takim, no to robimy biała bez przezroczystości. Będzie moim zdaniem najlepszym rozwiązaniem. No i co dalej? Bierzemy, klikamy na naszą pierwszą warstwę, nie na naszą maskę, tylko na naszą warstwę i klikamy, już wyłączamy piksele i klikamy do kolory. I mamy tu różne barwy nasycenia, balans kolorów, temperatura kolorów, barwa i nasycenie i tak dalej, i tak dalej. Możemy z tego korzystać. Najprostszym moim zdaniem jest po prostu barwienie, więc wybierzemy kolor na przykład różowy. Niech będzie taki. No i cała magia polega na tym, że teraz klikamy na naszą maskę, na nasze białe i co robimy? Wybieramy gradient i po prostu klikamy i wtedy nam odsłania nasz obraz. Uważam to za najmniej przydatną funkcję, jaka jest, bo no nie jest tak perfekcyjna. A więc dobrze, przejdźmy do sposobu drugiego. Sposobem drugim będzie praktycznie to samo, podobnie, ponieważ no, tu będzie trochę inaczej to wyglądało, ponieważ będziemy używać pędzla. Otóż czarny kolor i biały. Biały usuwa, czyli na przykład jak mamy biały kolor, to... A nie, co ja gadam? Tak, dobrze mówię. Mamy biały kolor lub czarny. Czarny po prostu to... Coś nie działa, nie wiem czemu. A, no tak. O właśnie, jeżeli mamy czarny kolor, czarny kolor usuwa nam naszą maskę. I co jeżeli chcemy na przykład, żeby nasze góry były tylko. Więc po prostu klikamy tutaj i usuwamy naszą maskę, to co jest nam niepotrzebne. <clears throat> Więc zwiększymy sobie trochę rozmiar. O, i zrobimy to trochę szybciej. O, mniej perfekcyjnie.
Na przykład tak. I mamy nasze same góry. Oczywiście możemy jeszcze niebo tam poprawić, ale myślę, że to jest mało istotne już. Aczkolwiek Wam puszczę małego timelapsa, żebyście widzieli, jak to się robi dokładnie, jak to zrobić, więc będziecie mieli taki mały, mały timelapse, można powiedzieć, więc widzimy się za chwilę. No i oto tym sposobem uzyskaliśmy nasze różowe góry. Więc to jest taki, myślę, że też w sumie spoko sposób. Jest dość prosty, więc do ogarnięcia dla każdego. Więc dobrze, przejdźmy do ostatniego, trzeciego sposobu, więc widzimy się za chwilę. <clears throat> Dobra, jestem z powrotem i w takim razie już to jest ostatni sposób. Ten sposób będzie wykonany za pomocą zaznaczenia, za pomocą lassa. Lassem będziemy to po prostu wycinać jakby. A więc i co robimy dalej? Tworzymy znowu powiel warstwę, nic, nic trudnego. I co robimy dalej? Mamy nasz obrazek i więc pokazywałem, jak korzystać z lasso w odcinku o wycinaniu, ale tutaj trochę skorzystamy nim lasso do innego trochę sposobu. Więc co robimy? Przybliżamy i zaczynamy robić punkciki. Czym bardziej się przyłożymy do tego, tym ładniej to będzie wyglądać oczywiście. Ja to tak zrobię na szybko, puszczę Wam małego timelapsa, więc widzimy się za chwilę. No i docieramy do punktu wyjścia, więc łączymy nasze kropki. I co dalej? Mamy już nasze połączone. Teraz klikamy tylko Enter, wtedy już nasz obiekt jest cały zaznaczony. I teraz tworzymy maskę. Utwórz, <clears throat> dodaj maskę. I teraz tak, nie dodajemy biała bez przezroczystości, tylko dajemy na zaznaczenie. I dodaj.
No i mamy, jak widać, w naszej masce nasz jakby samochód. Więc co robimy dalej? Klikamy na naszą pierwszą warstwę. Nie na maskę, tylko na warstwę. Klikamy kolory, barwienie i wybieramy kolor, jaki chcemy uzyskać. Niech będzie na przykład różowy. Dobrze. I co robimy dalej? Możemy też zobaczyć, jeszcze tak wspomnę, że jeżeli barwimy, mamy coś takiego jak podzielony widok. Możemy zobaczyć, jak to będzie wyglądać przedtem, a jak teraz wygląda. Więc myślę, że też spoko funkcja. A więc no. I co dalej? Więc już mamy w sumie zamaskowaną, ale powiedzmy, że na przykład nie chcemy mieć szyb albo lusterek pomalowanych na ten kolor. Więc klikamy pędzel. <clears throat> Rozmiar może być. I co? I mamy taką funkcję jak na masce naszej. O, proszę. Klikamy na maskę i wybieramy kolor, jaki chcemy i pędzel. I wtedy w ten sposób usuwamy kolor, naszą maskę z naszego obrazka. Potem możemy oczywiście pomalować to na inny kolor, żeby to jakoś wyglądało. Na przykład chcemy zafarbić właśnie czarno-biały obrazek. Więc w tym odcinku to by było na tyle. Zostawcie subskrypcję oraz lajka. Piszcie w komentarzach, jeżeli chcecie nowe filmiki, z chęcią je zrobię. Więc co? Siema!